2023. 12. Sesja Rady Miejskiej została zwołana na wniosek burmistrza Kleszczel zgodnie z artykułem 20 ust. 3 ustawy o samorządzie gminnym i paragraf 15 ust. 4 Statutu Gminy Kleszczele. Witam pana burmistrza Aleksandra Siwickiego, panią sekretarz Walentynę Sidor, skarbnika gminy Jerzego Micewicza i radnych gminy, radnych Miejskiej Rady w Kleszczelach. Radnych proszę, aby podchodzili do mównicy w celu zabrania głosu oraz przypominam, aby podczas wypowiedzi nie upubliczniali danych osobowych osób fizycznych bez ich zgody, bo można być pociągniętym do odpowiedzialności, jeśli dane zostaną ujawnione. Proszę radnych o potwierdzenie obecności przez naciśnięcie przycisku w terminalu.
Nie mam terminalu.
Poczekajmy chwilę, nie wszystkie terminały.
10 u mnie jakiś leży.
To jest inny.
U mnie dziesiątka leży.
To dziesiątka
M, M, M.
Można? Proszę radnych o potwierdzenie obecności przez naciśnięcie przycisku w terminalu.
Piotr jeszcze dobrze. Ojca. To Dmitru, a nie Ojca.
A Dnipro, przepraszam, jasne.
Dmitru.
Zgadza się, zgadza się. Dobrze.
Ten, co boi się królowy Rusi. Dmitrujewicz.
Zgodnie z listą obecności stwierdzam, że na stan 15 radnych w dzisiejszych obradach uczestniczy 13 radnych. Jednocześnie stwierdzam, że jest wymagane kworum do podejmowania prawomocnych uchwał Rady. Obecnie przystąpimy do przyjęcia porządku obrad. Porządek obrad został przesłany Państwu radnym wraz z zawiadomieniem o sesji. Czy są wnioski w sprawie zmiany porządku obrad? Nadmienię, że do zmiany porządku obrad sesji zwołanej na wniosek burmistrza wymagana jest zgoda burmistrza stosownie do zapisów artykułu 20 ust. 4 ustawy o samorządzie gminnym. Czy są jakieś uwagi? Nie widzę. Przedstawiam porządek obrad 12. sesji Rady Miejskiej w Kleszczelach. Pierwsze. Otwarcie obrad 12. sesji Rady Miejskiej w Kleszczelach. Przedstawienie porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na 2020 rok i punkt czwarty. Zamknięcie obrad. Uwag nie ma? Nie widzę. Poddaję pod głosowanie przedstawiony porządek obrad. Kto jest za przyjęciem porządku obrad, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. W głosowaniu brało udział 13 radnych. Za przyjęciem porządku obrad głosowało 13.
Przeciw 0. Wstrzymała się od głosu 0. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Do zmiany porządku... To już to. Przechodzimy do punktu trzeciego. Proszę pana burmistrza, skarbnika o przedstawienie projektu uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy.
W ramach proponowanych zmian zwiększono. W ramach proponowanych zmian zwiększono plan dochodów i wydatków budżetowych na realizację zadań własnych w dziale 600, rozdział 616 o kwotę 303 936 zł w związku z uzyskaniem dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych na zadanie jednorazowe pod nazwą Przebudowa drogi Pogrzeby Daszek, zgodnie z podpisaną umową. I kolejna zmiana, następna, to zwiększono plan dochodów i wydatków w dziale 801, rozdział 801.01 o kwotę 2,5 tysiąca. Chodzi tu o szkołę podstawową. W związku z podpisaną umową z firmą Orange na grant dotacyjny. Z przeznaczeniem na zakup zestawu edukacyjnego Phantom Ekologia. Dwa roboty Mara Suchościeradła. I jeżeli chodzi o zmiany, to tyle. Jeszcze wewnętrznie w dziale 801 i 854 na wniosek dyrektora szkoły przesunięto z paragrafu 401 z wynagrodzeń na 444, to jest na odpis Funduszu Świadczeń Socjalnych po przeliczeniu ostatecznie całorocznej kwoty. I te trzy zmiany dokonane. Jeśli chodzi o wprowadzenie, bo to z tego względu zwołano tę sesję, chodzi o ten fundusz, to musimy to wprowadzić, żeby je wydatkować w tym roku. Tak? To samo z Funduszu Inwestycji Lokalnych, jeśli o to chodzi. Tak to na temat sesji.
Dziękuję.
Dziękuję panu skarbnikowi. Czy pan burmistrz zabierze głos?
Szanowni Państwo, jeszcze dodam, żeby wyjaśnić szanownym radnym, dlaczego akurat zwołaliśmy sesję nadzwyczajną, bo zgodnie z planem sesja odbędzie pod koniec grudnia 29, przepraszam, 30, ale gdybyśmy z tą sprawą zaczekali do 30 grudnia, nie zdążylibyśmy wydatkować tych środków finansowych. I tylko po to, żeby te środki finansowe z Urzędu Wojewódzkiego, z tego Funduszu Dróg Samorządowych, a decyzja o przyznaniu nam środków zapadła dosłownie kilka dni temu, żeby je wydatkować, to stąd też była potrzeba zwołania tej sesji nadzwyczajnej. Natomiast ta sesja zgodnie z planem, następna 30 grudnia, także się odbędzie i tam ten porządek obrad będzie już obszerniejszy zgodnie z planem pracy Rady Miejskiej. Dziękuję.
Dziękuję panu burmistrzowi. Projekt uchwały został przedstawiony radnym przed sesją na posiedzeniu Komisji Budżetowej, Budżetu i Rozwoju Gminy Miejskiej w Kleszczelach. Komisja pozytywnie zaopiniowała omawiany projekt uchwały. Czy są uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. Jeżeli nie ma uwag, zarządzam głosowanie jawne imienne nad przedstawionym projektem uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na 2020 rok. Kto jest za podjęciem uchwały, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciw, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto się wstrzymał, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. W głosowaniu brało udział 13 radnych. Za podjęciem uchwały głosowało 13 radnych, przeciw głosowało 0 radnych, wstrzymało się od głosu 0 radnych. Stwierdzam, że uchwała w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na 2020 rok została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu czwartego. Wobec wypełnienia porządku obrad naszej sesji zamykam obrady 12. sesji Rady Miejskiej w Kleszczelach.